Litotrypsja. Co oznacza to słowo?
Litotrypsja oznacza kruszenie kamieni w układzie moczowym. Jest to ogólne pojęcie obejmujące zarówno metodę E S W L, czyli metodę polegającą na kruszeniu kamieni w nerkach, w moczowodzie lub w pęcherzu moczowym za pomocą fali ultradźwiękowej generowanej zarówno zewnątrzustrojowo, albo kruszenie kamieni za pomocą metod endoskopowych, czyli, czyli na przykład ureteroskopii. Czyli to jest kruszenie kamieni w, w moczowodzie albo kruszenie kamieni w pęcherzu moczowym lub to również obejmuje metody już takie bardziej inwazyjne, czyli na przykład P C N L. To jest metoda polegająca na przezskórnej nefrolitotrypsji, polegającej na nakłuciu nerki, wprowadzeniu odpowiedniej szerokości rurki i, i, i przez, tą, przez nią skruszeniu i wypłukaniu i usunięciu kleszczykami fragmentów kamienia.
Jak to było w Pani przypadku?
W moim przypadku to była kolka nerkowa, która no w zasadzie poszłam do lekarza po wielkich bólach, po środkach przeciwbólowych, potem udałam się do lekarza, najpierw do, do lekarza tego pierwszego kontaktu w naszej poradni w Karpaczu, potem zostałam skierowana tutaj do, do urologa i urolog kieruje na, na zabieg E S W L-u.
Litotrypsja polega, to w zależności od metody. Wszystko w zależności od metody, jaką zastosujemy. Jeżeli stosujemy metodę E S W L, taką jaką Państwo <clears throat> za chwilę zobaczycie, polega na tym, że jest to metoda całkowicie bezinwazyjna. Ona została wprowadzona około trzydzieści lat temu i polega na tym, że aparat wytwarza falę ultradźwiękową o parametrach, która o parametrach, to znaczy właściwie to nie jest dokładnie fala ultradźwiękowa, jest to bardziej fala uderzeniowa, która kruszy kamień przez skórnie, nie, bez żadnej ingerencji w powłoki skórne i również bez, bez potrzeby, bez potrzeby wchodzenia instrumentami przez naturalne otwory ciała do moczowodów, do pęcherza moczowego czy do nerki. Także jest to metoda niejako nie, nie polegająca na kontaktowym kruszeniu kamienia za pomocą litotryptera pneumatycznego lub laserowego, jaki posiadamy, ale na W kruszeniu fali, kruszeniu kamienia falą wytworzoną zewnątrzustrojowo. Zewnątrzustrojowo, która przechodzi przez skórę bezinwazyjnie i tam koncentruje się na kamieniu i go kruszy. Następnie ten kamień jest wydalany w sposób naturalny przez moczowód, pęcherz, cewkę moczową na zewnątrz.
Jestem pacjentem, który spotyka się z tym problemem dopiero pierwszy raz, ale z tego, co słyszałam i wiem, to na pewno jest to o tyle wygodniejsze, że nie trzeba być poddawanym bardzo inwazyjnym zabiegom. Tylko można się w <laughs> delikatny sposób pozbyć problemu, jakim są kamienie nerkowe.
Jest to metoda jednodniowa. Pacjent, pacjent po krótkotrwałej obserwacji idzie do domu, na drugi dzień może iść, wielokrotnie idzie do pracy. Powikłania są niezwykle rzadkie w tej metodzie. No, wydaje mi się, że wskutek zastosowania tej metody praktycznie liczba operacji chirurgicznych no, spadła prawie do zera. Operacje chirurgiczne kamicy moczowej stosuje się w sytuacjach ekstremalnych, zdarzają się na oddziałach urologicznych dosłownie raz na kilka lat. Sytuacja jakichś takich wyjątkowych powikłań, zakażeń, bardzo rzadka sprawa. Także w tej chwili głównie stosuje się metodę S W L. Ona oczywiście nie zawsze jest skuteczna i zawsze możliwa do zastosowania, prawda? Czasami stosuje się metody i najczęściej polega to na tym, że w tej chwili współczesna litotrypsja, taka, taka, taka nowoczesna, polega na tym, że stosuje się leczenie kombinowane, czyli, czyli E S W L i często trzeba posiłkować się również potem zabiegiem ureteroskopii, czyli, czyli U R S L, czyli usunięcia kamieni, czy tych fragmentów kamienia zaklinowanych w moczowodzie za pomocą endoskopu i skruszenia tam różnymi rodzajami również generatorów, najczęściej w tej chwili laserów. Wraz z wprowadzeniem tej metody właśnie S W L-u, czyli, czyli tego kruszenia za pomocą fali uderzeniowej generowanej zewnątrzustrojowo, nastąpiła absolutna rewolucja w urologii i w leczeniu kamicy nerkowej. Początkowo wielu urologów nie mogło, nie mogło uwierzyć, jak to wszystko działa, prawda, że ta fala przechodzi przez organizm, nie niszcząc niczego po drodze, koncentruje się na kamieniu i rozbija go. Okazało się potem, że, że dzięki tym metodom praktycznie to, to leczenie no, stało się, stało się dla pacjenta bardzo mało ryzykowne. Bardzo mało ryzykowne, może wbrew pozorom nie jest ono tak czasami szybkie jak, jak leczenie operacyjne, prawda, bo tam uzyskiwało się efekt od razu, tylko, tylko, tylko za pomocą bardzo dużego urazu, prawda, i, i nawet najdrobniejsze kamienie usuwało się za pomocą chirurgii. W tej chwili praktycznie tego nie ma, w związku z tym Dzięki metodzie S W L-u i metodzie endoskopowej uzyskujemy możliwość usunięcia praktycznie kamieni praktycznie z każdego odcinka układu moczowego przy bardzo małej ingerencji w organizm pacjenta, przy bardzo małym urazie i, i przy stosunkowo niewielkim ryzyku. Zwłaszcza metoda S W L-u jest, jest metodą bardzo bezpieczną i powikłania są, są niezwykle rzadkie i w gruncie rzeczy niezbyt niebezpieczne, także, także nie stanowią jakiegoś zagrożenia dla pacjenta. Jest to, w tej chwili dysponujemy tutaj zarówno metodą właśnie E S W L, czyli, czyli tego kruszenia zewnątrzustrojowego, jak i metodą endoskopową, czyli, czyli U R S i, i za pomocą lasera holmowego, gdzie kamień kruszy się bezpośrednio, kontaktowo, dotykając go włóknem, włóknem lasera.